Jest okej.
Ostatni dzwonek dla mistrzów Polski. Andreas Jonsson, pierwsze pole startowe, Linus Sundström na drugim, Piotr Protasiewicz, trzeci tor, kask czerwony i Niels Kristian Iversen z taktycznej, spod płotu w kasku żółtym. 11. ściganie dzisiaj przy Wrocławskiej i znowu katapultowali się do pierwszego łuku gospodarze. Iversen szerzej, szybko przycina i trafia na tylne koło Linusa Sundströma i więcej problemów ma Niels Kristian Iversen ze swoim partnerem, bo pewnie mógłby szybciej trochę wystartować do tej pogoni za parą Jonsson-Protasiewicz. A teraz to chciałem powiedzieć, że już jest po ptakach.
Oj, oj, oj!
Tymczasem Piotr Protasiewicz tak chwalony i tak dużo ciepłych słów skierowaliśmy dzisiaj w kierunku Pepe, a teraz kończy ten wyścig 11 na torze, na nawierzchni.
Co tam się musiało stać?
No i tutaj westchnął głęboko Sławomir Dudek.
Przerażony Sławek Dudek, który prowadzi drużynę. Co tam się wydarzyło?
Nie było na pewno żadnego kontaktu ani zagrożenia z gorzowianami.
Taki rutyniarz. Oczywiście. Rutyniarz, doświadczony zawodnik, no tak jak wspomniałeś, profesor Piotr Protasiewicz, jakieś wolty, akrobacje na torze, coś się musiało wydarzyć. Na pewno nasi reporterzy w parkingu postarają się sprawdzić, czy jakieś kłopoty z motocyklem. No czegoś takiego nie widzieliśmy dawno. No decyzja sędziego musi być chyba jednoznaczna. Jeszcze nie mamy oficjalnego potwierdzenia. Oby nic się nie stało Piotrowi Protasiewiczowi.
Czekamy na powtórki. Krystian Pieszczek w kasku niebieskim i Protasiewicz w czerwonym. I zobaczmy, do czego doszło tutaj.
Wyniosło nieco.
Szarpnęło tutaj niesamowicie Piotrem Protasiewiczem zdecydowanie, bo gdyby nie było tego kontaktu, to ten motocykl leciałby inaczej.
Tak? On chyba zahaczył jednak o motocykl.
Pytanie, jak tutaj katapultował się z tej maszyny Protasiewicz. Tutaj było już bardzo ciężko, zahaczył ewidentnie i ta prawa ręka, nie wiem, czy się gdzieś tam nie wkręciła w maszynę.
No bo Krystian Pieszczek uciekał, mamy zmianę. Przypominam, że Krystian Pieszczek zastępuje Andreasa Jonssona. I tak nieszczęśliwie upadł Piotr Protasiewicz na swój motocykl, na ten hak wystający.
Prawe przedramię, to chyba z tym może mieć, zobaczmy może z tej kamery.
Ale wraca Piotr. O własnych siłach widzimy tutaj z naszego stanowiska, że Piotr wstał i wraca samemu do parkingu maszyn. No na pewno poobijany będzie Piotrek.
Ale mam nadzieję, że poobijany, bo nie wyglądało jednak tak, żeby gdzieś tam doszło do dźwigni, żeby w bardzo nietypowy sposób poszła ta ręka. Oczywiście wykluczony z powtórki tego wyścigu Piotr Protasiewicz, no ale czekamy na informacje z parku maszyn i chcemy dobrych informacji, chcemy potwierdzenia, że będzie zdolny do dalszej jazdy Piotr Protasiewicz. Mówiliśmy o tym, jak to Piotr Lis, do czego ma szczęście bądź nieszczęście. Dotychczas w sezonie ani jednego upadku powodującego przerwanie biegu nie miał okazji oglądać arbiter z Lublina, a dzisiaj już kilka.
I Hampel, i Protasiewicz, i kto jak kto, ale tacy zawodnicy upadają.
Już kilka.
Ale to nie jest wina toru absolutnie. Tutaj emocje, ranga i tego spotkania jest tak olbrzymia. Tor jest przygotowany świetnie. No, trzeba podkreślić, że gospodarze jest tor.